Witam serdecznie. Dziś mam tutaj do scharakteryzowania bardzo fajnego grzybka, późno jesiennego, właściwie już zimowego. Właśnie teraz niedawno były, no właściwie była zima, prawie półtorej, dwa tygodnie i ściął mróz, śnieg. Właściwie skończyły się grzyby jesienne praktycznie, a można powiedzieć, że zaczął się teraz po odtajeniu, puszczeniu mrozów grzybek późno jesienny, nawet można powiedzieć zimowy, bo przy łagodnych zimach on, jak śnieg stopnieje, potrafi rosnąć nawet do stycznia, a nawet dłużej, jeżeli nie byłoby takiej zimy tęgiej, tylko łagodna, to by rosły te grzyby rosłyby dłużej. To oczywiście jest tak zwana wodnicha późna, czy też jasno-żółta. Inaczej można nazwać ją także listopadówką, tylko właściwie no to już teraz mamy grudzień, ale ona właśnie tak na przełomie listopad-grudzień zaczyna rosnąć i przez cały grudzień, tak jak mówiłem, przy łagodnych zimach nawet może przez większą część zimy wyrastać. Jest bardzo fajny grzybek. Tak go delikatnie chciałem scharakteryzować. Początkowo on jest taki, ma półkolisty kapelusz, nawet wręcz taki dzwonkowaty. Tutaj znalazłem trochę egzemplarzy, nie za dużo jeszcze i większość właśnie takich małych, bo one właśnie dopiero teraz czekały na to, jak te mrozy puszczą i zaczęły po prostu sobie rosnąć. I właśnie tak scharakteryzuję je troszkę. A jakbym znalazł, bo prawdopodobnie jak się dopiero zaczęły, to one będą teraz do końca grudnia rosnąć i później może jeszcze w styczniu. I wtedy może być naprawdę ich duży wysyp, jeżeli by taka zima znów nie ścisła, nie przyszła. Ok, no to scharakteryzuję go tak teraz po troszku. Czyli tak, półkolisty kapelusz przy małych egzemplarzach początkowo. Półkolisty taki do, właściwie nawet może być dzwonkowaty taki. Później się rozpościera, o, do takiego egzemplarza. I co do takiego charakterystycznego jest, no. Zawsze na brzegach jest ten grzyb, o, jaśniejszy i po środku ciemniejszy. I dość często pojawia się taki garbek, ale nie na wszystkich egzemplarzach, ale najbardziej charakterystyczne właśnie jest to, że później przy większych egzemplarzach to jest, o właśnie, koloru właśnie takiego, kolor ma taki oliwkowo-brązowy, szaro-brązowy. Na brzegach zawsze jest jaśniejszy, a po środku właśnie przeważnie jest ciemniejszy, właściwie zawsze ciemniejszy i taki przy większych, starszych egzemplarzach ma takie charakterystyczne wgłębienie. On się rozpościera, z początku jest półkolisty, a później się rozpościera i tutaj to właśnie widać takie na tym większym egzemplarzu.
O, on taki się rozpościera, a po środku ma takie wgłębienie. Nie zawsze, ale niekiedy, nawet dość często z takim garbkiem. I zawsze po środku jest ciemniejszy, taki właściwie ciemnobrązowy. A im dalej do brzegów przesuwając się, to taki oliwkowo-brązowy, szaro-brązowy. Ale zawsze po środku jest ciemniejszy, z takim wgłębieniem. O, i co jest charakterystyczne, przechodząc do blaszek. Blaszki oczywiście takie szerokie, rzadkie, o, i takie jakby woskowate. Konsystencja, taka struktura woskowata. Bardzo to fajnie wygląda, naprawdę. I te blaszki tak sobie zbiegają na trzon. Są takie rzadkie, rzadkie, szerokie i zbiegające na trzon. Oczywiście trzon takiego koloru. Z początku ma taki kolor, o, przy mniejszych egzemplarzach jest taki żółtawy kolor trzonu. Właściwie on zawsze z początku jest taki żółtawy. O, złapało to czy nie? Nie, nie. O, teraz złapało. Taki jest już przy małych egzemplarzach taki żółtawy, nawet lekko taki białawy, a później już przechodzi całkiem. Oj, tutaj się trzon, bo one <laughs> były znalezione takie wilgotne, były całe mokre. No bo one właściwie takie są, no to jest wodnicha sama nazwa. O, i później taki już ma trzon żółtawy. Żółtawy, cały żółtawy taki trzon charakterystyczny. O, taki żółty trzon. A przy większych egzemplarzach praktycznie może przejść aż taki właściwie pomarańczowy, podczerwony nawet podchodzi. To też jest takie. I te charakterystyczne blaszki. O, szerokie, szerokie blaszki zbiegające na trzon. Rzadkie, szerokie blaszki zbiegają nieco na trzon. O, i ten taki kolor trzonu, aż taki przy większych egzemplarzach jest taki żółty już jest od początku przy małych, a później przychodzi aż taki, o proszę bardzo, aż taki prawie podpomarańczowy kolor. Pięknie to wygląda. I charakterystyczne takie woskowa struktura blaszek. Szerokie, szerokie, rzadkie blaszki. Rzadkie blaszki, odstępy, no i takie szerokie. I zbiegające na trzon i trzon żółty i później aż taki podchodzący pod pomarańczowy. To samo kapelusz. I jeszcze raz tutaj kapelusz taki na brzegach jest taki oliwkowo-brązowy, brązowy, jasno, a po środku zawsze jest ciemniejszy i takie wgłębienie. Na tym na przykład egzemplarzu też widać. O, jeszcze ta schodząca skórka. Także, o, proszę bardzo.
O, charakterystyczna taka woskowata struktura. Blaszki rzadkie, szerokie, takie woskowate i zbiega to wszystko sobie na trzon pięknie. O. I trzon koloru żółtawego, żółtego, podchodzący pod właśnie później aż taki staje się taki pomarańczowo-czerwony kolor. Piękny grzyb, praktycznie nie do pomylenia, bo jeszcze skórka oczywiście też schodzi. O tutaj tak. No łap. O. No tutaj wiadomo, że ona schodzi, ta skórka tak. O. O, zeszła, proszę bardzo. Ona do połowy praktycznie z całego kapelusza tak schodzi ta skórka. Pięknie. Dobrze, to by były takie główne cechy. Właściwie grzyb nie do pomylenia. Rośnie pod sosnami, w zagajnikach sosnowych. Późno właściwie już nie ma innych grzybów i on jest praktycznie nie do pomylenia. Dopiero one się zaczęły, ale teraz jak puściły, te mają troszeczkę teraz lekko mrozek znów złapać i później puścić, one uwielbiają taką pogodę. Na pograniczu tak lekko złapie, ale właściwie ma teraz być łagodna zima, to one powinny sobie spokojnie rosnąć, nawet w styczniu jeszcze pewnie. Cały grudzień i później styczeń. Piękny grzybek. Znalazłem, głównie takie małe na razie znalazłem, bo one właśnie po odtajeniu spod śniegu sobie urosły. O, jaki pięknie tu widać taki kolor żółtawy, niżej taki podchodzi aż pod pomarańczowy. I te charakterystyczne szerokie blaszki. Rzadkie, szerokie blaszki, taka konsystencja woskowa, zbiega sobie na trzon to. Po środku jest zawsze ciemniejszy, dość często z garbkiem. Po środku jaśniejszy, oliwkowo-brązowy, szaro-brązowy. Piękny grzybek. I charakterystyczne wgłębienia na trzonie. Na kapeluszu, przepraszam. Charakterystyczne, przeważnie przy większych egzemplarzach takie się wgłębienie robi. I tutaj te blaszki oczywiście żółtawe takie. Żółtawe, szerokie blaszki, rzadkie. I charakterystyczny trzon właściwie praktycznie w kolorze tych blaszek później taki jest. Żółtawy, pomarańczowy. Wspaniały grzybek. Później go jeszcze pewnie dopiero się zaczął, później nazbieram go więcej. No i oczywiście jeszcze spróbuję tą zimówkę aksamitną trzonową nazbierać. Wspaniałe. Grzyby się znów ruszyły, bo przyszła odwilż. Ale już to oczywiście późno jesienne, zimowe typowo takie właśnie zimówka, ta listopadówka, czyli wodnicha jasnożółta czy późna. No i później zimówka aksamitna trzonowa i ewentualnie boczniak ostrygowaty. Okej, dzięki. Wspaniałe to są grzybki. Rzadko zbierane, ale bardzo fajne. Dzięki.